Korzystając z przepięknej przerwy w przepięknej ulewie, która schłodziła trochę klimat ponad trzydziestu stopni we Frankfurcie, postanowiłem pokazać Wam, co ładnego znalazłem na prezentacji Felta. Najnowszy ich model triatlonowy. Tutaj możemy spotkać naleciałości z poprzednich modeli, tak jak sztyca karbonowa z tym charakterystycznym tutaj przecięciem, ale cała reszta to zupełnie nowa konstrukcja. Te rowery już jeżdżą na świecie, ale w Polsce chyba jeszcze nie było okazji zobaczyć ich na żywo. Jak widzicie, tutaj w pełni aerodynamiczny kształt schodzący za tylne koło. Elegancki garbek tutaj z przodu. E, też, co ciekawe, jest tu, widzę, otwór na bidon, czyli można się spodziewać, że woda podróżuje nam tutaj w środku, ale jednocześnie dwa mocowania na bidony tutaj jeszcze pozostały. Oczywiście nie zamontujemy tu okrągłych bidonów, bo wtedy gdzieś umrze jedna panda, tylko płaskie, aerodynamiczne. Hamulce oczywiście tarczowe, tutaj chyba sto czterdzieści zarówno z przodu, jak i z tyłu. Na Redzie ostatnio padło pytanie, kiedy będzie nowy Red. Na razie jeszcze to jest stary Red. Z przodu jeden blat, czterdzieści osiem, co ciekawe, to nie taki duży. Mocowanie do przedniej przerzutki jest w opcji, można zamontować hak. Ciekawa bardzo kierownica. Tutaj też pojawia się ciekawe rozwiązanie, mianowicie podkładki pod barami. Można zmienić nie tylko wysokość tutaj leżaka, ale również wysokość barów, czyli mocowania, punktu mocowania klamek. Sterowanie oczywiście w dwóch miejscach klasycznie, tu i na leżaku. Na pewno, żeby wykorzystać w pełni ten rower, to kokpit warto byłoby zamontować customowy, bo ten defaultowy jest poprawny, karbonowy, wygodny, ale jednak teraz jest taka tendencja, żeby te kokpity budować bezpośrednio pod zawodnika. Opony Continental G P pięć tysięcy S Tubeless Ready, zipy cztery pięć cztery, z tyłu osiem pięć osiem. Także ten rower najtańszy nie będzie. Cenę podam Wam na ekranie, bo nie sprawdziłem, przyznam się szczerze, ile kosztuje. Oczywiście korba z pomiarem mocy, fabrycznie w rozmiarze M. Rozmiar korby to sto siedemdziesiąt, dość krótka, ale nie super krótka. Rower jest made in Taiwan, co tą informację znajdziecie tutaj na ramie. E, tu jeszcze z tyłu e, schowany box i tutaj też tak samo odkręcany box na żarcie na górnej rurze. Tak wygląda taka maszyna właśnie od Felta. Szybki newsik na początek targów Eurobike, a już jutro na pewno dużo, dużo więcej nowości. Dzięki za obejrzenie wideo. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście, żeby Wam na targach nagrać.